Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce. Dobra, słuchajcie, jest godzina trzecia w nocy, wywiad na łóżeczku z Tazem, witam.
Witam, witam serdecznie, nie?
<laughs> Jakby to nie brzmiało, nie?
<laughs> Jak to? Nie no, Hubert, ja tam wolę dziewczyny. Nie wiem jak ty, nie wiem jak ty.
Ja to samo, moja już na mnie czeka.
Pogłoski kiedyś, pogłoski były inne kiedyś, jak zawsze wchodziłem w internet, ale no, wolę dziewczyny.
E... No tak, e, Tazy, pas jest?
Jest pas. M zgubiłem, ale, ale pas jest, nie?
Co ty gadasz? Już odpadło?
Bo tak, no, ale ten pas, nie jestem, no wiem.
Ja, ale wstyd! Ale nie tobie wstyd, tylko ogólnie, no co to jest?
No ale to wiesz, no, oni mi się wydaje też, ale też, też mi się wydaje, że Fame to na szybko zrobił.
Dobra, tak miało być. Na szybko, tak, słuchajcie, też...
Bo to, to na szybko, to jest na szybko, wiesz. Bo Joseph, bo Joseph, Joseph, yy, Joseph, wróć, Joseph już.
Y...
Alberto, chcę pas, chcę pas, chcę pas. Ja mam, mam pas króla, dla mnie pas króla jest ważniejszy trochę, ale trochę jest fajny, bo ja lubię, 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 lubię yy, turnieje.
Y...
Aczkolwiek, no, Alberto wykrzyczał, że ten pas, dostał pas, ale go jednak nie dostał, bo ja go przejąłem.
No dobra, stary, ale tak, Albert jest sam zły na Josefa, mówi, że na kolejną galę to kupi mu pay-per-view, żeby siedział, oglądał w domu.
Niech on go, niech on go nie bierze do, do narożnika.
Na, też to powiedział, że już więcej go do narożnika nie weźmie, nie?
To, to jest skandal, to jest, to jest debil taki, że to jest.
Yy, I teraz tak.
Aczkolwiek teraz Albert też trochę stracił szacunek w moich oczach przez Josefa, nie? I to takie jest... Nie wiem, co teraz.
Ale wiesz, no ale, o, ale to nie była jego decyzja.
Nie jego wina, nie? Nie, no tak, ale...
Też, yy, bo ja już z Albertem rozmawiałem, Alberto mówi też, że on cię przeprosił nawet za to, więc...
Ja, ja nie pamiętam, bo byłem, ja powiem ci, mówi, tam mówili właśnie, że mnie Albert fajnie się zachował, przytulił mnie, powiedział, że wiesz, ja nie wiem, bo ja wyplułem szczękę, ja powiedziałem, że stąd nie chcę nawet dawać wywiadu, wychodzę, idę do domu, nie?
Tak, tak. No.
No to, to, to zachowanie, wiesz, wchodzę, gościu walczy z partyzanta, ja mówię, ja idę do domu. Nie mam na, ochoty na, na nic, nie? Nie, nie pamiętam, co tam się wydarzyło w tym ringu. Oni coś tam gadali, dawali wywiad, ja już nawet tego nie słuchałem, poszedłem po prostu sobie w...
No i wiesz, i tylko mi chodzi o to, że Albert jest w tej sytuacji moim zdaniem tak samo poszkodowany jak i ty, no bo to nie była jego decyzja, tylko
Ale tak, tak, ale gdzie on mówi też, że wygrał dwie rundy, więc no, szanujmy się. Chyba nie znam M M A. Moim zdaniem ja wygrywałem obydwie rundy.
nadrabiałem teraz ten pojedynek yy, i teraz tak, plan był prosty, obalać chyba, co?
Przepraszam.
Proszę bardzo. Yy, plan był prosty, co? Chyba obalać.
Tak jest, plan był prosty, obalać. Ogólnie myślałem, że więcej zadam ciosów w ogóle, bo chyba ani jeden cios nie szedł w stójce. No ale obalałem, wymęczałem, w trzeciej rundzie może bym się bardziej rozkręcił. Ale czułem, tak?
To samo mówi Albert. To samo mówi Albert, że trzecia runda byłaby jego, nie?
Bo ja tak gadam właśnie, że w trzeciej rundzie, bo ja taki jest, mam taki styl.
Aha. No.
A oni nie mają takiego stylu jak ja. Oni się odpalają na początku, a ja właśnie męczę, męczę, a w trzeciej rundzie pokazuję wszystko. A i pierdolę sam, żeby była trzecia runda, to by wygrał.
połamał sobie rękę, ten teraz skoczył, też nie było. Obydwóch braci i do trzeciej rundy nie, nie doszło nigdy, nie? A ja taki jestem, że ja wiem, że są trzy rundy i zbieram energię, tam wymęczam, wymęczam, a w trzeciej rundzie pokazuję całego siebie i nie, nie mogą się wykazać, byłem niezadowolony, bo nie mogą się wykazać w tej trzeciej rundzie. A głupoty, żeby ten, ja, ja słyszałem, jak on oddychał, jak on mi golcynę ciągnął, stracił siłę na wszystko, każdy jego ruch to była strata siły, nie? A ja na to tylko czekałem, żeby go wykończyć, ale no zdarzyło się tak, jak się wydarzyło. Z Józefem nie, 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 nie doszło do trzeciej rundy, no i z Albertem niestety też nie.
E, słuchaj, e, faule też tam się pojawiły w tym, tym pojedynku, no.
Nie lubię łatwo przegrywać, no faule tak, trochę tak.
E, to...
Ogólnie nie, nie wiem, czy ja bym się nie pisał w ogóle na soccer kicki i główki, nie? Oni są tacy ulicznicy w tych frikach i tak dalej.
Czyli Pride.
Chyba Pride, mi się wydaje, że to jest moja dyscyplina i, i, i chciałem, chciałem M M A, chciałem K jeden, wywodzę się z K jeden, chciałem M M A, ale nie wiem, czy Pride to nie jest moja dyscyplina, czyli główki, soccer kicki i lecimy. To, tylko to jest taki, taki wywiad, że nie, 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 nie zaklepuję, ale wszyscy są takie kozaki w tych frikach, to zapraszam na zasady Pride, nie?
Ulica. Mhm.
Eee, wszystko, bo ja jestem, ja się, ja się nie potrafię hamować. I ten łokieć czy główka, to nie ma tak, że ja to myślę, że to zrobić. To idzie in, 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 nie potrafię nie, intencjonalnie.
Instynktowie. Nie intenc- intencjonalnie.
No tak, no, no i tak, albo ch**, no, ale no.
Nieintencjonalnie. Nieintencjonalnie. Czyli, że nie chcesz, ale to robisz.
Tak, o właśnie, nie chcę, ale to robię i dlatego główka i soccer kicki może na takie walki ten, wiesz.
Tak, tak. Okej. No to spoko, stary, wiesz, to jest tylko urozmaicenie.
No tak, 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 ale i walka o pas to pięć rund, to w ogóle, jakbym tak, takie dał zasady, ale nie wiem, zobaczymy, oni nie, nie pójdą w to, bo to przecież oni to by, bo oni do trzeciej rundy nie, nie dochodzą, do trzeciej rundy nie dochodzą, to dopiero pięć rund, nie?
No. Nie no, friki to im nie.
Ale w, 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 oni, wiesz, biją się po minucie i co to jest za show dla, dla widza, nie? Oni się biją minutę i, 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 i te walki takie są, wiesz, dajcie pięć rund o pas czy coś i, i jakiś pride, mogę wchodzić, takie zasady.
Tazy... E, k-
A to każdy taki ulicznik jest w tym w frika, każdy taki ulicznik, ulicznik.
no co ty myślałeś? Oczywiście, że tak.
Sami ulicznicy, kurczę, no to, to niech lecimy na soccer kicki i kubówki i zobaczymy.
No, sami.
Co za cwanic, nie?
Tazy, e, konflikt z Józefem eskalował teraz tak potężnie, że ja strzelam, że organizacja będzie chciała doprowadzić do tej walki.
No i nie doprowadzi, bo mówimy o patologii, nie wiem, ja też, kurczę, no nie jestem sportowcem, ale ja się biję nawet nie dla pieniędzy, ale dla takiego właśnie honoru, szacunku i dla chwały. A to są zachowania poniżej pasa, niesportowe zachowania, które ja nie toleruję ogólnie i, i, i nie wiem, czy dam im rewanż, raczej tego rewanżu nie dam. Ani Albertowi nie dam tego rewanżu, ani Josephowi, każdy chce zabrać mi moje zero z rekordu, to ja jestem królem freak fightów, to ja rozdaję karty i, i, i na złość ani jednemu, ani drugiemu z braci nie dam rewanżu. Zmieniłem mój statement, chciałem dać im rewanż, ale to teraz przemyślałem, że takie zachowania, które nie są fair play i ja chcę się bić jeden na jeden. Dla mnie jakieś walki właśnie dwa na jeden czy trzy na jeden to są poniżej, poniżej pasa i, i, i nie, nie toleruję takich zachowań. I ja nie dam ani jednemu, ani drugiemu rewanżu. Nie szukałem kogoś innego. Przepraszam za brzydkie słowa, ale no, no ja, ja, ja idę, każdy chce się bić, ja nie proszę o walkę.
I, i mam, mam co robić w swoim życiu. Zarobiłem tyle, ile mam, teraz mam na mieszkanie, mam na auto, ja w życiu więcej nie potrzebuję dużo więcej pieniędzy, mam to, co chciałem ogólnie, jestem teraz spełniony, więc walki nie szukam, aczkolwiek sobie będę to ciągle będę w treningu, bo lubię to robić, robię to dla zajawki i, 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 i nie potrzebuję walki. Joseph ewidentnie mi się wydaje, szuka tej walki i robi takie zachowania poniżej pasa, by tą walkę dostać ze mną, a ja na złość mu tej walki nie dam, zobaczymy. Może, albo może zmienię zdanie, wiadomo, ale raczej, raczej na ten moment nie chcę dać właśnie walki żadnej.
Tazy, no to jeżeli nie Alberto, jeżeli nie Joseph, no to teraz pojawił się kolejny potężny konflikt z Denisem Załęckim.
Tak.
Odpalił się na ciebie wczoraj na ważeniu naprawdę bardzo mocno.
Ogólnie widzisz, że go, on tylko bije, wali liścia dla jakiegoś reportera. Teraz się dzisiaj widziałem z jakimś ochroniarzem, się przy, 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 przepycha. Eee, tu kogoś, tu kogoś. Filip Bątkowski mu no dwadzieścia kilo lżejszy gościu, który zrobił go jak chciał. Ja już, ja miałem trochę respekt do Denisa, bo taki był duży gość, trochę się bałem nawet, mogę powiedzieć. Bałem się, nie, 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 nie że bałem, ale miałem taki respekt. Gościu, wiesz, wielki, taki stawny, ale ta walka, bo Filipem pokazała mi, że to jest miękka faja i, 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 i miękka faja to jest Filip faul, ale on Filip połączył go kilka razy, dwadzieścia kilo lżejszy gościu go już tam robił, nie? Filip dla mnie wielki szacunek za to, co jak się pokazał w tej walce. Miałem teraz wyzywać właśnie po tej walki, w ogóle miałem, chciałem wygrać z Alberto i wyzywać właśnie Denisa do walki, ale tam Labryga go wyzywa, wszyscy chcą się bić z Denisem, a chuj z Denisem ja się nie muszę bić. Mogę, może Tyburskiego wezmę Pawła, bo jest dwóch braci, to zaraz kolejni bracia.
No, dobra walka.
Może z Pawłem Tyburskim, jestem najlepszy, ja jestem najlepszym freakiem, nazywam się najlepszym freakiem w tym momencie moim zdaniem i, i jestem gotów na Pawła Tyburskiego, bo miałem też do niego taki respekt wcześniej, rok temu wchodziłem we friki, wiem, żeby mu nie najebał, ale w tym momencie wiem, że jestem zdolny go pokonać. Jak Paweł chce się może ze mną bić, to mogę go pobić, ale zobaczymy, co coś pokaże, ale dla, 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 dla rewanżu, dla tych Alberto nie dam z, z, z Josefa. Ale zadałeś mi pytanie, o które? Z Denisem Załęckim.
Z Denisem, no.
No, kij w niego za Denisa. Denisa jednak. Chyba nie, nie mogę, mogę się z nim bić ogólnie, ale on ma tyle tych walk, jak chce się ze mną bić, to może z nim zawalczyć z Denisem, ale, ale na Filip Bątkowskiemu to ze mną chce się bić, jak mu gościu na kilo lżejszy? Bez, bez umy dla Filipa, ale mu gościu dwadzieścia kilo lżejszy. To jest kurczę, szanujmy się, nie? A, a Tyburski jest największym freakiem, więc ten, to, ja czuję topka to, Tyburskiego i potem zobaczymy, co się pokaże.
Tazy to był... Topka, no.
To był on był na mojej liście ostatni. Tak każdy gada, że to jest najlepszy freak, więc ja, ja, ja się uważam za najlepszego freaka. I na, na początku na pewno, ja wchodziłem we freaki, nie byłem gotów do niego, bo wiem, że bym z nim przegrał, ale na grudzień czy, albo na czerwiec mogę z nim wychodzić, ale w M M A nie da się ze mną raczej.
Fajna walka by była.
Może wyjdę w K jeden, ale nie wiem, bo ja trenuję M M A i czuję się w tej dyscyplinie najlepiej. I ja lubię ulicę, albo nawet możemy wychodzić w zasadach Pride'u i tak dalej. No ja lubię, to sami ulicznicy, sami kurczę, sami ulicznicy, ulicznicy są, to wyjdziemy na, ulici, na ulicę. Józef też mówił, o gołe pięści, gołe pięści, to dawaj na gołe pięści.
Kurczę, no to są sami tacy, wiesz, sami kozaki, gołe pięści, ulica. No to możemy porobić ulicę, co nie? Zasady, zasady ulicy.
Co, Paweł Tyburski, M M A.
Mm. Paweł Tyburski M M A albo Paweł Tyburski Pride. E, Pride.
Pride, okay.
Ale, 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 zobaczymy, co da mi federacja. Na razie ja zarobiłem na mieszkanie, zarobiłem na fajne auto, które sobie wymarzyłem, więc jakby już ja spełniłem swoje wszystkie marzenia. Chciałem być streamerem, dużym jestem streamerem, chciałem być fighterem, jestem fighterem, chciałem mieć mieszkanie w Warszawie, mam, mam auto. Nie wiem, teraz to już, co, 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 co ja teraz już brałem te walki wszystkie, bo wiesz, bo chciałem to wszystko osiągnąć. Osiągnąłem teraz wszystko, co chciałem. Teraz nie wiem co, może zajmę się trochę sobą, trochę sobie odpocznę. Dadzą fajne walki, fajne, fajne pieniądze, na pewno pieniądze muszą moje zdaniem urosnąć, bo, bo, bo ja jestem naj, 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 najlepszym freakiem ogólnie i, i nie może nikt. Na pewno dostać większej garzy ode mnie.
I to była tak soczysta końcówka, że ja już nie będę jej psuł żadnym innym pytaniem. Zamykamy to klamrą. Gratulacje.
Dziękuję.
Widzimy się już niedługo.
Cześć.